Cześć. Dzisiaj materiał jest nieco inny od tych, które wrzucałem wcześniej, ale postanowiłem, że tak na luzie dzisiaj pogadam o jakichś głupotach. Bo dlaczego by nie? Ludzie w internecie bez przerwy wygadują jakieś głupoty, to ja też mogę. Na potrzebę tych głupot znalazłem film pod tytułem Atak Jurajski, będący, jak zakładam, jakąś marną kopią Jurassic Park bez Stevena Spielberga. Co ważniejsze, Atak Jurajski ma w tagach przypisane gatunki horror oraz sci-fi, więc nie mogę się doczekać, przeczytam opis. Grupa żołnierzy zostaje wysłana do dżungli na poszukiwania pięknej biochemiczki. I pierwsza rzecz, dlaczego szukają pięknej biochemiczki w dżungli, a nie na przykład w jakimś laboratorium, szkole, a od biedy, nie wiem, słabo opłacanej agencji aktorskiej, z której wyciągnęli tą obsadę. I dlaczego ona jest piękna? Znaczy, nie tylko ona. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle. Może sobie być piękna. Zresztą wszystkie biochemiczki w tych srajtaśmowo sci-fi movie wyglądają jak dziewczyny z jakiejś maszynki, które po prostu się produkuje jedna za drugą. Jeżeli w ogóle jest taka maszynka. Dlaczego ona po prostu nie może wyglądać na przykład tak? No bo kopia Bruce'a Willisa nie mogłaby jej uratować, a potem zbałamucić z czystym sumieniem, czy co? Czy to ma wpędzać dziewczyny w kompleksy? No hej, ona jest piękna i jest biochemiczką, a ty co? Jesteś chociaż biochemiczką? W ogóle jeszcze jedna rzecz. Dlaczego w opisie, w fabule ktoś uznał za ważne wspomnieć, że ona jest piękna? Why? Dobra, czytam dalej. Która została porwana przez terrorystów. Tutaj mógłbym rzucić jakimś żartem, ale powstrzymam się. Jednak będą oni musieli, czytam jak debil, jednak będą oni zmuszeni zmierzyć się z czymś o wiele groźniejszym. I nie chcąc spoilerować, ale po plakacie zgaduję, że będą to dinozaury. Przepraszam, to był spoiler. Dodam jeszcze, że uwielbiam Prehisterię. Mój ulubiony film o dinozaurach. Polecam.
With me.
Jakiś czas temu chciałem obejrzeć film pod tytułem Lodge i znalazłem go w sieci, ale szybko okazało się, że to inny film o tym samym tytule. Wtedy pomyślałem sobie, hej, może obejrzę go i w przyszłości zostanę jakimś ekspertem od filmów pod tytułem Lodge. I nie wybiegając w przyszłość, ale to była zła decyzja. Ale spokojnie. Najpierw zwróciłem się do pewnego portalu filmowego z prośbą o opinię o tym filmie i na portalu miał on recenzję z raz, dwa, z 5 gwiazdkami napisaną przez Kanibakorsko, no, przez użytkownika, którego recenzję zawsze ceniłem i jeżeli dał temu filmowi 5 gwiazdek i napisał, że jest to disposable thriller without too much worthwhile, to ja mu wierzę, że to naprawdę jest dobry thriller i warto go obejrzeć. Znalazłem też jakąś gównianą kopię na potrzeby tego materiału, żebyście mogli obejrzeć chociaż fragmenty tego dzieła wraz ze mną i zrozumieć, co mnie zabolało, co uważam za świetne i nic nie uważam w tym filmie za świetne. Nie wiem, czemu tak powiedziałem. W każdym razie zobaczcie. Dodam jeszcze, że ten film ma polski tytuł i jest to Domek w górach, ku zaskoczeniu wszystkich. W ogóle jeszcze coś fajnego odkryłem, to kawałek recenzji, który znajduje się na plakacie. Wiecie, tam zawsze dawają, jaki ten film nie jest zajebisty i wow. Zwykła reklamówka, ale podoba mi się. The Shining meets Cabin in the Woods. Truly disturbing. I mean, no czego można chcieć więcej? Lśnienie spotkało dom w głębi lasu i jest naprawdę niepokojący. No, ten film będzie genialny. Plot twist nie będzie. Dobra, teraz poznajmy bohaterów w tej historii. Para zakochanych, Julie, która gra Julię, Julia, ta dziewczyna.
Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd.
Dalej mamy Michaela i co o nim musimy wiedzieć, to to, że nic nie robi i ma bogatego ojca. Dlaczego są nam te informacje potrzebne? Prawdopodobnie tylko dlatego, żebyśmy bardziej go nienawidzili. No i jest jeszcze Henry, właściciel domku w górach. Dobra, o co chodzi w tym filmie? Julie i Michael wynajmują domek od Henry'ego.
Oczywiście z Henrym w środku, bo tak, bo nie ma innej opcji. Mogą wynająć domek, łóżka w nim oraz Henry'ego. Tak to wygląda. Teraz przejdźmy do poszczególnych scen. W tej scenie Henry zanosi do domu rzeczy Julie i Michaela. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś za mnie to robił, tym bardziej, że nie jest to pięciogwiazdkowy hotel, ale skoro wynajęli dom prawdopodobnie z Henrym, to... Henry, co ty robisz teraz? Czy to są majtki Julie? Henry! Mam nadzieję, że przynajmniej są czyste. Ona ich będzie szukała. Nieważne. Jak widać, Henry lubi grzebać w majtkach. A to jest scena łóżkowa. I jest ona o tyle ważna, że to hołd dla reżysera Birdemic. Przynajmniej ja tak odczytuję to, co tam się dzieje. Dobra, jedźmy dalej, bo tu już i tak nic ciekawego się nie wydarzy.
Michael, what do you think?
Co sądzisz o Henrym?
Yeah, but don't you think it's kind of weird, him living out here all by himself?
Czemu mieszka sam?
What? I mean, he doesn't have a wife or a girlfriend.
Nie ma żony ani dziewczyny.
It's not like he's that old.
A nie jest przecież stary.
He's like, what, 35?
Tak, Julia, bo nie można być przecież singlem z wyboru. Jeżeli jesteś singlem, to prawdopodobnie jest z tobą coś nie tak. No chyba, że jesteś starym człowiekiem. Oni nie mają prawa być w związkach. O, a to już moja ulubiona scena z filmu. Podczas spaceru Julia i Michael znajdują w lesie porzucone auto. Chłopak wchodzi do środka, dziewczyna stoi przed autem. Mija chwila i nagle Julia rzuca tekstem, żeby Michael wychodził ze środka, bo wszędzie jest pełno krwi. I ja się zastanawiam, jak to możliwe, że nie zauważyliście wcześniej, że całe drzwi auta są wypaćkane we krwi. Pomijam już fakt, jakim chłodnym i spokojnym głosem Julia zakomunikowała Michaelowi to, że wszędzie jest krew. Po prostu aktorstwo z wyższej półki. Od dzisiaj ja jestem fanem Julii i nikt nie ośmieli się na nią powiedzieć złego słowa przy mnie, okej? No. Zanim przejdę dalej, ostatnia scena z filmu Domek w górach. I powiem wprost, tylko z powodu tej sceny postanowiłem nagrać cały ten materiał. No, musiałem. Julie i Michael przetrwali, właśnie pakują się, wsiadają do auta i odjeżdżają. A na tylnym siedzeniu siedzi Dizzy, Daisy, mniejsza o to. Ta scena mi się skojarzyła z innym filmem z zupełnie innej kategorii. I chciałem się tylko pochwalić, nie żeby jakoś były specjalnie do siebie podobne, ale no nie wytrzymałem, musiałem.
Dobra, a teraz możemy przejść do kolejnego filmu. A teraz najkrwawsza scena gore! I teraz mam dylemat, bo jeśli kiedykolwiek będę chciał z tego zrobić serię, <laughs> ja pierdolę, na tym kanale z wszystkiego robi się serię, ale jeśli by tak było, to na dzień dobry dałem najlepszą rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem, bo umówmy się, co może być lepszego od zabójstwa za pomocą wiadra, mopa i wyżymaczki? No nic. Nic, no nie ma. No to jest najgenialniejsze gore, jakie kiedykolwiek oglądałem. Dla tych wszystkich, którzy będą narzekali na jakość, chcę powiedzieć, że specjalnie sam wyszukałem najbardziej gówniane jakościowo klipy do tego materiału. Bo przepraszam, ale to są naprawdę gówniane filmy i żebyście poczuli w pełni, że są to gówniane filmy, muszę też wyszukać gówniane jakościowo klipy. Dobra? No, mam nadzieję, że chociaż w tej kwestii się zrozumiemy. Na koniec ogłaszam konkurs z nagrodami. Pytacie, jakimi nagrodami? Ano bardzo atrakcyjnymi. Żeby wziąć udział w konkursie, należy odpowiedzieć na jedno proste pytanie. Ile chemii należy wlać do wiadra z wodą, aby umyć podłogę? Odpowiedź A. Kogo to obchodzi? Odpowiedź B. Piękna biochemiczka. Odpowiedź C. Dzień prezydenta. Odpowiedź D. To jest właściwa odpowiedź. Odpowiedzi do 16 maja zamieszczajcie w komentarzach pod tym filmem. Ups! Dzisiaj mamy 17 maja, nikt się nie zgłosił, bardzo mi przykro, nagrody przepadają. Tym samym chciałbym się z wami pożegnać, to już na dzisiaj wszystko. Do następnego razu. Cześć!